Ładną chatę nam, e, Patryczek, wybrałeś. Nie, nie wiedziałem, że taka ładna będzie ta chatka.
No. No trochę dżemu się rozlało, ale chodź, chodź.
No tak, w sensie jedliśmy dzisiaj tosty, tosty z dżemem i taki, taki wypadek się stał.
Musimy odebrać. Nie, to z ketchupem. Lepsze. Dobra, chodź, musimy odebrać y, auto.
Ojej, co się stało? Może się Dobra. E, nie, ja nie chcę prowadzić, ty prowadzisz.
A no tak, bo ja wiem, gdzie jest auto. Chodź.
Dobra, możemy jechać.
Ty nawet szybkie to...
Jezu, ale to jest głośne.
No, coś ja se ściszyłem tak y, tego, y, tak tą grę se ściszyłem.
Swój aparat słuchowy sobie ściszyłeś?
No.
To dobrze. O, widzę samochód. Ja nie ściszyłem aparatu.
Poczekaj, gdzie by schować to przeróżnicze?
Następnym razem ściszę aparat. Czyli dzisiaj.
Ale zaraz tu wrócimy.
Czyli dzisiaj zniszcz aparat.
Chodź.
Dobra.
Zaraz wrócimy po to niebieskie.
Wow, wow.
Y, co to było?
Rakieta, słyszałem jakąś rakietę.
Ja też, a ja widziałem.
Ja, ja widziałem tylko jakiś wybuch, ale rakiety samej nie widziałem, że leci.
Ej, widziałeś tam coś? Poczekaj, wysiadaj, chodź. Tam coś było.
Tam, co, tam coś jest. Tam chyba coś jest. Ty. Tam coś było. Nie, przewidziało mi się, tu nikogo nie ma.
A ja na pewno coś widziałem.
Ja nic nie widziałem, ja widziałem tylko, widziałem...
Gdzieś się ruszało. Jakaś istota. Gdzieś ziemnego.
Ja widziałem Mar- ja widziałem zwykłą rakietę.
Dobra.
Nalatującą w naszą stronę, a tak to nic innego.
Cho- Chodź, wracamy do naszego wozu, bo musimy go zwrócić.
E, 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 co się... Ej! Patrz!
To gdzie?
Zobacz, mam nowy pokój przesłuchań.
Gdzie?
Musisz szybko przyjść.
A, no tak. Musimy... Chyba to kto, chyba tu ktoś był.
To może ktoś tu mieszka. I tu jest węd w ogóle, można chyba przejść przez wenta. Ale ja się cykam. Nie, bo ja się trochę cykam.
Dobra, to będzie po, nowy pokój przesłuchania.
Dobra. E, e, ej, to jest straszne. Patryczek. To jest bardzo straszne. Da, chodź, może sobie pójdziemy.
Tak, lepiej pójdźmy stąd.
Eee.
Ale pokój przesłuchań jest.
Ty zobacz! Świeżak!
Dobra, chodź, wsiadaj, bo zaraz...
Ale chodź, zobacz, świeżak tam umarł. Straciliśmy go.
O nie!
Świeżak. Taki młody był.
Dobra, chodź, idziemy.
Co jest?
Co jest? Przecież ja to auto gdzie indziej odstawiłem.
E, ja słyszałem, jakby ktoś w nie wa- uderzał.
Dobra, chodź. Chodź, uciekamy.
Albo coś. Jezu, ten świat jest trochę dziwny.
Ale dzisiaj mamy misję, żeby zrobić graffiti. To ci zrobić zdjęcia graffiti.
No i ej, ja widziałem jakieś symbole graffiti w tamtym tym, w tamtym pomieszczeniu, tam daleko. Może on tam się skrywa, chodź.
Jeszcze musimy holownik, w sensie jaki holownik, yy, pojazd jeszcze musimy zrobić.
No. Jest tu jakieś graffiti. Chodź.
Nie, tu nic nie, tu jest graffiti, no. To co ono może oznaczać? Jedno zrobione i tu jest jeszcze drugie.
Nikogo nie ma. Ej, ktoś tam jest!
O.
Tam ktoś jest!
Co?
Tam ktoś ucieka! Chodź! Tam ktoś ucieka!
Co to jest?
Stój! Stój!
Ej!
Stój, gościu! Stój! No należy nasze wyjaśnienie, stój! Co on robi? W lasu! Jezu! A!
Aaa!
A! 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 Nie! Umieraj! A! Widziałeś, kto to był? On tam ucieka! O!
Tak. Gdzie my jesteśmy?
Chodź tutaj! Może tutaj gdzieś będzie. Chodź na górę chyba. Nie. Zgubiliśmy go. Kurde.
Dobra, chodź, chodź, wracajmy po mój wóz. Tam jest.
Dobra, musi, idę. Idziemy. Ała, moje, moja noga sobie wolno. Dobra, rzucam. U, trzy H P mam. Co się dzieje? Czemu mi schodzi H P nagle? O, dostałem... A nie, nie, jednak to nie było H P, tylko amunicja. O, Jezu, co tu się dzieje?
No właśnie nie wiem.
Oby to też i ciebie nie spotkało.
No nie wiem.
Wszystko jest możliwe.
Ale nawet jakby to się stało, to pewnie i tak się odmienię.
Dobra.
Normalnego człowieka.
Wylądujemy. Wychodzimy.
Chodź, idziemy.
Chodź do lustra.
Do lustra. Tutaj jest nasz stary pokój przesłuchań, który to krzesło stało wcześniej.
Ej, tu ludzie martwi leżą.
No tak.
Ten troll face nas chyba mega troll stroluje. Rzucam strzał. Nic nie wyszukuje.
No chodź, idziemy. Tutaj nic nie znajdziemy w pokoju przesłuchań. W sensie, no nie w tym pokoju przesłuchań, w tym starym.
Może nie znaj... Gdzie on jest? Tutaj leży, tutaj nasz przyjaciel leży.
Mam nadzieję, że on mnie nie zabije, ten trollface.
Mam... Ej, słyszałem strzał. Jestem pewny, że słyszałem inny strzał niż twój. Jestem tego pewny. Tu są jeszcze elektryk. Wejdę tutaj.
Hmm.
Pójdę nad wodę. Może nad wodą ktoś się znajdzie. Poszukam.
Kolejna osoba zginęła.
Która? Gdzie?
Chodź, chodź tam, gdzie auto zostawiliśmy. Mam nadzieję, że to nie jest miejsce, gdzie ja też zginę. Kurde.
Ojej.
Chodź tam, gdzie chowamy auta.
Ty, to był, to był nasz przyjaciel z, robo, z dowództwa robotnictwa. Ministerstwa Budownictwa.
Kurde.
To był nasz przyjaciel. Nie. A był jego czas już. Kto to tak troluje?
Ważne, żebyś ty nie zginął. Jak ja, jak ja zginę, to się nic nie stanie.
Ej, ktoś tam był! Ktoś tam bierze go, go! Ktoś tam go bierze! Bierze jakąś drugą osobę!
Co jest?
Ja ją mam, ja ją mam, spokojnie. Uk- ukradę mu ją. To już jest.
Poddaj się. Nieważne, kim jesteś.
Musisz, musisz sobie poradzić beze mnie. Ja muszę się, ja muszę się schować i, i się opa- opatrzyć, bo ja muszę się opatrzeć.
Dobra.
Bo mam złamaną, mam złamaną rękę, muszę się opatrzyć chyba.
Najwyżej zgi... Najwyżej zginę, ale nic się wtedy nie stanie, bo ty jesteś przywódcą. Dobra, gdzie on jest? Przecież tam był. Kurczę. Dobra, muszę go poszukać przez, y, bez mojego przyjaciela. Ała. Dobra, czas wstać. Ech. Co jest? Widziałem go! Nasze auto się pali! Wracaj tu! Czy rozpaliłeś nasze auto? Kimkolwiek jesteś! Znowu go zgubiłem. Oła. Przyjacielu, ile mam jeszcze na ciebie czekać? Kurde, słabo, auto się pali.
Opatrzyłem się.
Y, widziałem go! Pa, y, jedno auto się pali. Wi- widziałem go.
Gdzie?
Chodź, zobacz. Jed, jedno auto się tu pali i go widziałem tam w tym ciemnym pokoju i patrz, auto się pali. Czyli jednak jest tu jeszcze. Przebywa na tym świecie.
Myślałem, że go zabiliśmy już.
Prędzej on, prędzej on mnie zabije niż ja jego. On ma przecież...
O! Słyszę strzał! Strzał, strzał z, tej, z, z R P G.
Dobra, zostań tu. Dam radę.
Ej, widzę go! Widzę go! Chyba!
Zostań, zostań, ja dam radę.
Nie, to nie on. Pomyliłem go z... Bo ten jest taki patyczakowaty, a ja go pomyliłem z anteną. Nie mogę tu zostać.
Widziałeś to? Medyk nam zginął.
<gasps> Nie! To był mój, to był mój prywatny lekarz!
Zobacz, chodź.
To był jego koniec. I tak. Już dobiegało jego życie końcowi. Nie, to się tak nie skończy. Musimy się uzbroić w najlepsze bronie. Jak my to zdziałamy? Też nie wiem, ale musimy jakoś to z-, z-, go pokonać.
Prędzej on mnie, prędzej on mnie pokona, bo ja jestem, ja jestem...
Jest tam, jest!
Gdzie?
Przy lustrze, jedzie do lustra! Chodź! On coś podpala!
Idę.
Czuł spaleniznę.
Gdzie jest?
To ten samochód się pali. A był tam! Naprawdę tam był! Musiał gdzieś skręcić. Do białego pokoju pójdę. Nie ma go w białym pokoju. Jezus, co się tu dzieje?
Podobno słyszałem, że jak on kogoś zabije, to wtedy e, przychodzi na kogoś, ale wtedy staje się innym potworem ktoś.
W sensie ci chodzi o to, że, że jeżeli my go zab-, że jeżeli on go, on się, się zabije, on cię zabije, to się prze, to się przemieni w ciebie?
On, on mnie na przykład zabije, na przykład mnie... Tak, to się zamie-, za, zamieniam w jakiegoś potwora.
A on się w człowieka.
Albo istotę.
A on w człowieka.
Tak.
O Jezus.
Wtedy to po prostu przechodzi na mnie ta, ta, te dziwne coś.
Czekaj, ja pójdę tam do, ta, do tego miejsca, o tam. Mimo że się trochę cykam. Ale
Słyszałem jakieś strzały.
to ja strzelałem.
Do piwnicy. W sensie no do pokoju przesłuchań starego takiego.
Mamy iść do pokoju przesłuchań?
Tam gdzie, tam gdzie jest lustro. Poczekam na tego trollface'a, muszę się z nim zmierzyć.
Nie rób tego.
Najwyżej zginę.
Nie. Proszę, proszę. Słyszysz strzały. To chyba na... To ty strzelasz?
Tak, przed chwilą to ja, ale tak jeden strzał tylko.
S- słyszę wybuchy.
Zobaczmy, czy ktoś jeszcze nie żyje.
Jezu, Jezu, proszę. <gasps> Jezu, myślałem, że to, to ty, że to ktoś inny. A to ty. A to ty. Strzał z R P G.
Strzał. No, nie, muszę go przywołać jakoś, poczekaj.
Dobra.
Jeżeli nas trollface słyszysz, zobacz znak! Znak! Pokazujemy ci znak. Jeżeli, jeżeli go widzisz, podejdź do tego miejsca.
Lepiej uciekaj, lepiej uciekaj.
<gasps> O, zasłyszałem, czułem strzał. Dostałem.
Lepiej uciekaj, ja dam sobie z nim radę.
Nie, ja, ja z tobą muszę. Ja nie mogę. Ty jesteś moim jedynym kumplem. Tu jest! Mam go!
Gdzie?
Zabiłem go! E, chyba go zabiłem.
Hmm. Co ja mam robić?
Nie wiem, świeżak. Przepraszamy, że ci tak nie szanowaliśmy. Ty nigdy nie, już nigdy nie wstaniesz. Ale i tak.
Au! Skinąłem!
Nie! Nie! <laughs> Patryk! Nie, nie! Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Ty czworonożny bezmózgi kosmito.
Teraz go już nie ma. Ale jestem ja!
Nie, nie, ała! O! Jezus Maria, co tu się dzieje?
A ty, trollface, lepiej wracaj do swojego ciała, normalnego człowieka, albo cię zabiję.
Chodź to! Pat- Patryk, to ty? O, Patryk! O.
O kim ty mówisz?
Nie!
O jakim Patryku ty mówisz?
Oj, Trollface'ie, co ty, co ci się stało? Czemu byłeś człowiekiem? Trollface'ie, możesz mówić, Trollface'ie, powiedz dla mnie.
Dobra, tutaj jest moja skrytka. Na pewno mnie wy-, na pewno
Nie
Dlaczego?
mnie znajdą.
wiem.
Jak to się stało? Przepraszam cię, ale po prostu dlaczego zabiłeś mi kumpla? On już się nigdy nie...
No bo musiałem.
Wiem, co zrobię. Uderz mnie, zabij mnie.
Nie.
Tak.
Ale to już nie będzie działało, on cię musi zabić, żebyś był taki.
To on mnie już zabił dwa razy prawie, prawie. Dostałem rany postrzałowe i zemdlałem na parę minut.
No nie wiem.
Co tu się dzieje? Jezu.
To ty.
Ja nie mam broni, muszę iść do schowka.
Przegiąłeś, człowieku.
Miałem kiedy...
Gdzie jesteś, Sans? To wielka przeginka. Najpierw mojego kolegę teraz mordujesz. Teraz nie wiem, gdzie ty jesteś. Słyszałem strzał. Czy to nasza baza? Nasza baza się trzyma. <gasps> O nie!
Wow.
Co ci się stało? Nie. Boże. Zawsze zostaniesz w naszym sercu. Kto ko... On tam jest! Widzę go, widzę go! Strzelamy!
Zniknął! Zniknął!
Gdzie?
Tutaj był!
O!
Kurczę, zostałem sam.
O!
O kur...
Chodź tu.
Lepiej mnie nie kopiuj.
Ja cię nie kopiuję. Ja się w ciebie zmieniam.
Ała.
I lepiej, żebyś się nie kopiował we mnie. I tak oto kończy się wasze wszystkie życie. Ach, tak się...
Się ogarnij.
Moje życie się...
Maluch.
Moje życie się już skończyło. Jeżeli, jeżeli mam się odmienić, to tylko z moim przyjacielem. A... A...
Pamiętaj, przychodzę tylko raz.
A...
A ty kim jesteś?
Kimś, kto się ciebie nie boi. Ja z moim kumplem. Jak to się stało? Oho! Jeżeli chcecie, aby myśmy pokonali śmierć, to proszę was o jedno. Proszę, uratujcie nas. A...